Jak powstaje pieniądz? Pieniądz każdy z nas utożsamia albo z monetą, albo z banknotem. Ale i banknot, i moneta to są tylko pewne formy pieniądza. W istocie te formy są w zdecydowanej mniejszości. Współczesny pieniądz jest tylko zapisem cyfrowym. W Stanach Zjednoczonych gotówki jest mniej jak 0,5%, zdecydowanie mniej. W Polsce jeszcze więcej troszkę. W Polsce to jest mniej więcej prawie 14%. To jest gotówka. Ale ta cała reszta to jest pieniądz niematerialny. Pieniądz, który jest zapisem na kontach. Jak powstaje pieniądz? Otóż pieniądz to jest, mówiliśmy i będę to powtarzał dla utrwalenia. Pieniądz jest technologią dla wymiany dóbr w społeczeństwie. Ponieważ jesteśmy, jedyne uzasadnienie, żebyśmy żyli w społeczeństwie, jest to, że możemy wytwarzać i wymieniać między sobą dobra. Gdyby nie było tej możliwości, to po co żyć w społeczeństwie? Lepiej żyć samotnie. Ale społeczeństwo daje nam tą możliwość, że każdy z nas wytwarza inne dobra, oddaje do społeczeństwa, a w zamian czerpie, pobiera dobra, które produkuje społeczeństwo, których sam nie byłby w stanie wyprodukować. I pieniądz jest tą technologią, która nam to umożliwia. Pieniądz nie jest monetą, nie jest papierkiem. Na dobrą sprawę, jeżeli by się Sejm zebrał za kilka dni i podjął inicjatywę ustawodawczą, żeby zlikwidować od 1 stycznia te papierki, które mamy i te monety, które mamy w kieszeniach, to nic by się nie stało. Kompletnie nic. Dalej byśmy się posługiwali tyle, że kartami płatniczymi, kartami kredytowymi. Pieniądz jest zapisem. Zapisem, który umożliwia wymianę między nami dóbr. I teraz powstaje pytanie, jak ten pieniądz powstaje? Nie mówię o tym pieniążku metalowym czy papierowym, bo to dajemy do mennicy, mennica nam to wystuka i jest temat zamknięty. Ale tego pieniądza może niedługo nie być, może w ogóle nie być gotówki. Pytanie, jak powstaje pieniądz? Pieniądz, który jest zapisem na kontach. Pieniądz, który powstaje z niczego, może się pojawiać i pieniądz, który może znikać. I powiemy o tych dwóch mechanizmach, na czym to polega.
Jak wygląda mechanizm dobrobytu w gospodarce? Ano ten mechanizm dobrobytu wygląda mniej więcej w ten sposób, że jak pani Ola, która jest tutaj czerwoną postacią, chce skorzystać z uroków życia i chce kupić sobie dom, samochód, żaglówkę, to pani Ola mówi tak, idzie do banku i mówi: kochany banku, mam dewelopera, mam tego, który sprzedaje to, czy dom, czy samochód, czy dealer sprzedaje samochód, dealer sprzedaje żaglówkę. Mam tego człowieka, chcę od niego to kupić. Pomóżcie mi tym. I bank wtedy zawiera trójstronną umowę. I w ramach tej trójstronnej umowy bank mówi do tego dewelopera: deweloperze, my ci zapiszemy na koncie 1 000 000 złotych, a pani Ola będzie nam ten 1 000 000 złotych dawała jeszcze w różnych ratach miesięcznych przez wiele, wiele lat. Ale dzięki temu pani Ola ma możliwość korzystania z tego domu, z tej żaglówki, z tego samochodu. Będzie to długo spłacała, będzie długo produkowała dobra na rzecz społeczeństwa, ale już dzisiaj ma możliwość konsumowania dóbr, które społeczeństwo wyprodukowało dla niej. To jest ten mechanizm dobrobytu. Możemy czerpać z pokładów społecznych dóbr, spłacając niejako ten zaciągnięty dług, ten zaciągnięty kredyt przez długie lata. Zaufanie do systemu powoduje, że takie transakcje stale są w gospodarce. Stale. Ta transakcja, ten mechanizm dobrobytu, to jest transakcja, która opisuje, jak powstaje pieniądz. Pieniądz jest zapisem liczbowym tej transakcji. Pani Ola mówi, wiem, że dam radę, wiem, że podołam. I każda ze stron ma zaufanie do tego systemu. To zaufanie buduje nasze bogactwo. Pieniądz jest tylko zapisem tej transakcji fizycznej, która tu się dokonuje. Niczym więcej, jest zapisem tej transakcji. Pieniądz jest technologią dla wymiany dóbr. Zwracam na to uwagę, to jest tylko technologia dla wymiany i dla wytwarzania dóbr. Dzięki temu pieniądzowi możemy wymieniać między nami dobra i możemy też inwestować, chcąc wytworzyć nowe dobra. Pieniądz jest technologią, która nam to umożliwia. Nie jest niczym materialnym. Przeanalizujmy teraz dwa procesy, jakie mają miejsce. To znaczy, po lewej stronie Państwo macie tą umowę, o której przed chwilą mówiliśmy, czyli umowę z bankiem. Pani Ola przyszła do banku, mówi, chcę ten dom nabyć, ten dom od banku otrzymuje.
I pani Ola spłaca te raty do banku. I od banku, bank jest stroną transakcji i od tego banku, ponieważ jest stroną transakcji, oczekujemy, że on będzie miał pieniądze, że gdyby coś się stało i pani Ola przestała spłacać to, to ten bank będzie miał pieniądze. Czy to jest uzasadnione, czy nie, to jest inna rzecz. I proszę zobaczyć, po prawej stronie Państwo widzicie identyczną transakcję spisywaną przez notariusza. Od notariusza nie oczekujemy, że będzie miał pieniędzy. Notariusz ma tylko pieczęć. Ale de facto proces jest bardzo podobny. Też następuje przepływ dobra na rzecz pani Oli. Od notariusza, czy my oczekujemy od notariusza, że on będzie miał pieniądze? Nie. Od banku tak. Proszę, to oczywiście tą transakcję możemy zapisać w postaci pieniądza albo tylko w postaci zapisów na koncie, tak jak tutaj. Proszę popatrzeć, nie musi być pieniądza. Karta Visa czy każda inna karta płatnicza to jest tylko zapis na koncie. Bank. O, czy oczekujemy od notariusza, żeby trzymał je potem w domowym sejfie? Od notariusza, żeby posiadał zabezpieczenie naszej transakcji i trzymał je potem w domowym sejfie? Nie. Bank musi mieć. Notariusz zapisuje transakcję między dwoma stronami. Bank jest stroną transakcji, jest trzecią stroną transakcji. I od banku mówimy, musisz mieć pieniądze. Czy tak jest w istocie? Proszę popatrzeć, de facto nasze wyobrażenie jest takie, że jeżeli idziemy do banku, to bank ma w sejfie złoto, ma w sejfie pieniądze, my idziemy po kredyt, bank nam daje te pieniądze, jesteśmy bardzo szczęśliwi. Takie jest potoczne wyobrażenie. Oczywiście, tak jak Państwo tu widzicie na tych obrazkach poniżej, będziemy ciężko pracować, żeby ten kredyt spłacić. Ciężko pracować. Czy ten obrazek jest prawdziwy? Nie. Ani bank nie ma złota, ani bank nie ma pieniędzy w sejfie, ani bank nie udziela kredytu w gotówce, najczęściej w formie zapisu. Jedyne i prawdziwe jest to, że ten Kowalski, jak dostanie kredyt, to będzie musiał ciężko pracować, żeby kredyt spłacić. Trzeba sobie uzmysłowić, że tak naprawdę bank zawiera z nami umowę o zapisie na koncie. Jeżeli pani Ola przychodzi do banku i mówi, chcę pożyczyć 1 000 000 złotych, żeby kupić dom od dewelopera, to bank zapisuje na koncie pani Oli, mówi, masz minus 1 000 000 złotych do spłacenia, a deweloperowi zapisuje plus 1 000 000 złotych. Dodatkowo pani Oli zapisuje minus 100 tysięcy. To są odsetki za to, że my do umowy przystępujemy.
W wyniku tej transakcji, którą tu Państwo widzicie, powstał 1 000 000 złotych w gospodarce. Ten 1 000 000 złotych powstał z niczego. Z niczego. Poprzez tylko zapis. Jeżeli pani Ola spłaci odsetki w wysokości 100 tysięcy w przyszłości, to jeszcze do tej gospodarki będzie wpompowane te 100 tysięcy. Ale proszę zauważyć, 1 000 000 złotych powstał z niczego. Poprzez prosty zapis na koncie. Deweloper ma 1 000 000 złotych. Ten 1 000 000 złotych powstaje w momencie podpisania umowy kredytowej. Wcześniej go nie było. W momencie, kiedy pani Ola składa podpis pod umową kredytową, w tym momencie powstaje 1 000 000 złotych. Z niczego. To jest proces, w którym powstaje pieniądz. A kiedy pieniądz znika? No znika wtedy, kiedy pani Ola mówi, nie jestem w stanie spłacać moich rat. Ogłaszam bankructwo. Wtedy bank musi stornować. I wtedy bank, jeżeli ogłosi upadłość, to ci wszyscy deweloperzy okaże się, że nie mają nic. Zniknął milion z rynku. A może miliard, a może 10 miliardów. Zniknął bank, a razem z tym bankiem zniknęły pieniądze, które miał wpisane jako aktywa, jako stan konta tych deweloperów, tudzież innych osób, które te dobra wytworzyły i które te dobra miały zapisane w postaci pieniądza na koncie. Pieniądz powstaje z niczego w momencie podpisania umowy kredytowej. I pieniądz, tak jak powstał z niczego, tak potrafi zniknąć. Jeżeli strona, która ma spłacać swoje zobowiązania, nie jest w stanie go spłacić, wówczas trzeba stornować. I efektem może być zniknięcie pieniędzy dewelopera, wielu deweloperów. Jakie warunki musi spełnić bank, żeby taką transakcję mógł zapisać? Bo Państwo domyślacie się, że gdyby nie musiał bank żadnych warunków spełniać, to każdy z nas by chciał być bankiem. Po prostu pieniądze by można tworzyć z niczego. Otóż jest to proste, ale nie tak do końca. Jakie warunki musi bank spełnić? W każdym państwie zachodnim ten system bankowy jest taki dwustopniowy. To znaczy mamy bank centralny, który jest takim bankiem nadzorczym nad całym systemem bankowym i mamy banki komercyjne. I między tym systemem, między tym bankiem centralnym a bankami komercyjnymi, które tu są w tej środkowej linii, Państwo widzicie, są, ja wyróżniłem trzy elementy jako najbardziej istotne. Po to, żeby ten obraz był klarowny. Rezerwę cząstkową, stopę referencyjną i stopę depozytową.
I rezerwa cząstkowa to jest coś takiego, co jeżeli mówi ustawodawca do banku, chcesz pożyczyć 1 000 000 złotych, to musisz coś mieć. Cokolwiek, ale musisz, nie możesz tak sobie od siebie zapisać tej transakcji. Od tak, nie mając nic. W Polsce musisz mieć tak zwaną rezerwę cząstkową. Ta rezerwa cząstkowa, tak jak Państwo widzicie, ona jest w wielu krajach różnej wysokości. W Polsce ona wynosi 3,5%, czyli jeżeli chcę pożyczyć 1 000 000 złotych, dla pani Oli to 35 tysięcy muszę mieć. Tak mówię w dużym uproszczeniu, ale żeby to zrozumieć. W strefie euro, jeżeli chcę pożyczyć 1 000 000 złotych, muszę mieć 10 tysięcy euro. Ale są takie kraje jak Australia, Kanada, Dania, Meksyk, Nowa Zelandia, Norwegia, Szwecja czy Wielka Brytania, gdzie tej rezerwy cząstkowej nie trzeba mieć. Innymi słowy, żeby zapisać tą transakcję kredytową, kiedy powstał pieniądz, 1 000 000 złotych, bank musi mieć rezerwę cząstkową. Ta rezerwa cząstkowa wynosi w Polsce 3,5%, w strefie euro 1%. I jeżeli wrócimy teraz do naszego systemu polskiego, ta rezerwa cząstkowa wynosi 3,5%. Stopa referencyjna wynosi 1,5%. Stopa referencyjna jest wtedy, kiedy bank komercyjny potrzebuje pieniędzy z banku centralnego. Wtedy te pieniądze może pożyczyć. I wtedy pożycza je według stopy referencyjnej. A jeżeli bank komercyjny ma za dużo pieniędzy, wówczas składa te pieniądze w depozyt do banku centralnego i wtedy mamy stopę depozytową 0,5%. O stopach decyduje Rada Polityki Pieniężnej i te komunikaty comiesięczne Rady Polityki Pieniężnej mówią o wysokości poszczególnych stóp. Wracając do naszej Polski. W Polsce mówimy, mamy pieniądz banku centralnego. W uproszczeniu to jest gotówka, którą obracamy. I mamy pieniądz banków komercyjnych, czyli to, co żeśmy sobie pokazali na koncie. Na tym procesie, kiedy pani Ola pożycza pieniądze na to, żeby zapłacić deweloperowi. Ten 1 000 000 złotych tworzą banki komercyjne. I Państwo widzicie, w polskim systemie to jest ta ciemniejsza linia pod spodem, to są pieniądze banku centralnego, a ta jaśniejsza linia to są pieniądze banków komercyjnych. To jaśniejsze pole to są pieniądze tylko występujące na kontach. One nie mają żadnej innej materialnej formy. Jak spojrzymy, jak to się ma do ilościowo, to gotówka w obiegu poza kasami banków to jest 172 miliardy. Ale ilość pieniądza w obiegu to jest już 1 254 miliardy. Państwo widzicie, że 1,1 mniej więcej biliona to jest pieniądz, który występuje tylko i wyłącznie jako zapis na kontach.
Jak powstaje pieniądz? W procesie kredytowania. Ten proces, który opisaliśmy sobie na samym początku, ten mechanizm dobrobytu opisany jest pieniądzem. Im więcej tych transakcji dobrobytu, tym więcej powstaje pieniądza. Pieniądz nie powstaje w żadnym innym procesie, jak tylko proces kredytowania. Udzielamy kredytów dla państwa i instytucji samorządowych, dla sektora finansowego, dla przedsiębiorstw i dla gospodarstw domowych. I te cztery rodzaje kredytów, albo jakbyśmy powiedzieli długów, tworzą masę pieniądza. Taki jest mechanizm powstawania. Dziękuję.